Witam Państwa z Centrum Kompetencji B A S F w Jarosławcu. Tutaj rzepak ozimy został zasiany dwudziestego czwartego sierpnia. Teraz znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego technologii Clearfield. Technologia ta wyróżnia się tym, że wysiewamy nasiona odmian rzepaku ozimego oznaczone literą C L. Są to specjalnie wyselekcjonowane odmiany, które są odporne na substancję imazamox. Technologia Clearfield wyróżnia się tym, że podchodzimy do odchwaszczania takich plantacji dopiero powschodowo. Zwalczamy tutaj chwasty, które znajdują się w fazie od fazy liścieni do fazy czterech liści. Rzepak w tym okresie znajduje się w fazie od trzech do czterech, sześciu liści. W technologii Clearfield zalecam stosowanie herbicydu Cleravis w dawce dwóch litrów na hektar, zawierającego quinmerac, metazachlor oraz imazamox, łącznie z adiuwantem D E S H w dawce jednego litra. Taki zabieg pozwoli na y, zwalczenie chwastów dwuliściennych, jak i gorczyca polna, chwasty z rodziny y, krzyżowych, rzepako, rzepiko chwasty, również takie chwasty jak mak polny, czy też przytulia czepna. Technologia Clearfield daje możliwość zwalczania chwastów dwuliściennych i jednoliściennych w jednym zabiegu. Stosowanie herbicydu Cleravis na plantacjach, gdzie uprawiane są odmiany rzepaku Clearfieldowego, daje możliwość i zastępuje jeden zabieg graminicydem, a w szczególności na plantacjach, gdzie stosujemy technologię bezorkową, jeden z wielu zabiegów herbicydowych graminicydem, bo jak dobrze wiemy, w technologii bezorkowej samosiewy zbóż stanowią bardzo duży problem. Prowadziliśmy badania pod kątem mieszalności Cleravisu, adiuwantu D E S H, Karyksu oraz nawozów dolistnych firmy Adobe w laboratorium w Instytucie Ochrony Roślin w Poznaniu oraz, w, oraz na polu w naszych centrach kompetencji B A S F. Wyniki badań potwierdzają skuteczność oraz bezpieczeństwo w stosowaniu wcześniej wymienionej mieszaniny produktów. Technologia Clearfield daje więc możliwość zastosowania herbicydu łącznie z adiuwantem, fungicydu z funkcją regulatora wzrostu oraz nawozów dolistnych w jednym zabiegu opryskiwaczem. Pamiętajmy jednak o kolejności tworzenia mieszanin zbiornikowych. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
B A S F. We create chemistry.